Słuchając Jackowskiego, większość to zwodzenie. Krach? Krach będzie, ale będzie miał inne miejsce. Jackowski mówi, że w maju się zacznie jakiś etap, jakiś kwiecień. 2 miesiące. To znaczy ja, Olaf, mówię 2 miesiące, a już w lutym będzie to widoczne.
Ekonomia. Kojarzyło mi się, ja już mówiłem w tamtym roku, że kwiecień, że właśnie okres kwietnia może mieć związek z takim, powiedziałbym, albo to będzie pierwszy okres tąpnięcia, po którym już się będzie wszystko sypać. Potem będą następne jedno lub dwa tąpnięcia i wejdziemy w głęboki krach.
Tutaj mamy SMS-y 11 styczeń, pytałem się o YouTube'a. Tu mamy 14 styczeń, to jest to poczucie o Tajwanie. A tutaj w środku widzimy 13 styczeń, 22:10, słuchając Jackowskiego. To jest ten SMS tutaj, o. Słuchając Jackowskiego, większość to zwodzenie. Krach? Krach będzie, ale będzie miał inne miejsce. Jackowski mówi, że w maju się zacznie jakiś etap, jakiś kwiecień. 2 miesiące. To znaczy ja, Olaf, mówię 2 miesiące, a już w lutym będzie to widoczne.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony mówi Olaf. To jest audycja z serii Przepowiednie, proroctwa, sny prorocze, jakieś poczucia, przeczucia. Jeśli jesteś zainteresowany tematem, to zapraszam Cię. Dzisiaj w audycji niesamowita przepowiednia, trafienie co do jednego dnia, przewidzenie kryzysu, czy krachu, czy kryzysu, czy upadku banków. To wszystko, co widzimy od 2 tygodni, miało początek w połowie marca i to wszystko zostało zapowiedziane właśnie w połowie stycznia. W połowie stycznia, jak widzieliście, pan Krzysztof Jackowski robił audycję, podczas której słuchania, kiedy ja go słuchałem, poczułem, że jaki maj, jaki kwiecień, to będzie za 2 miesiące, po prostu 2 miesiące. I od wielu lat tak dokumentuję swoje przeczucia, swoje poczucia i swoje przepowiednie właśnie w takiej formie, czyli robię posty na internecie, robię filmy na YouTubie i też piszę SMS-y, wysyłam je po prostu z jednej karty SIM na drugą kartę SIM, czy na drugi telefon, czasem do znajomych, po prostu żeby były takie dowody na jasnowidzenie, że danego dnia coś przepowiadam i potem mija miesiąc, czy dwa, czy 8, zależy jaka to jest przepowiednia i potem jest taki dowód właśnie, ty faktycznie, on tutaj 8 miesięcy temu coś mówił, na przykład, że będzie blokada kanału Sueskiego na przykład w marcu i potem faktycznie była blokada kanału Sueskiego w marcu. Czy na przykład, że będzie szturm imigrantów za 2 dni i był taki szturm imigrantów po 2 dniach, jak ja to zapowiedziałem. Wszystko możecie sprawdzić. Większość z tych rzeczy jest upubliczniona na kanale Jasnowidz Olaf Stambuldzys. Tam jako taki pilotażowy odcinek jest właśnie moje pierwsze takie oficjalne jasnowidzenie, czyli właśnie jak zapowiadam, że będzie szturm imigrantów za 2 dni. No i tyle. Tam możecie sobie prześledzić, a tutaj po prostu kontynuuję to moje dzieło, tą moją misję, te moje filmiki na YouTubie właśnie z przepowiadaniem i proroctwami. Jedni w to wierzą, inni negują, każdy podchodzi do tego w indywidualny sposób. Ja zawsze przyznaję się do tego, w jakim nurcie ja funkcjonuję. Otóż ja funkcjonuję w nurcie chrześcijańskim, tak, i często właśnie wspominam Pana Boga i często wspominam właśnie Pana Jezusa Chrystusa, ale przecież każdy z Was ma swoją wiarę, nie każdy z Was musi wierzyć w Pana Jezusa, ale jeżeli ktoś z Was by nie wierzył, to mam nadzieję, że moje filmiki i moje przepowiednie jakoś bardziej Was zastanowi, że może jednak coś tutaj więcej działa w związku z Panem Jezusem niż gdzie indziej. Dlaczego? Bo właśnie największą księgą przepowiedni i proroctw jest po prostu Pismo Święte, jest po prostu Biblia. Jest tam 2,5 tysiąca proroctw, z czego 2000 już się wypełniły, a 500 jeszcze czeka na swoje wypełnienie. To jest największa księga właśnie proroctw i to wszystko jest nieodłącznie związane z Panem Bogiem i z Panem Jezusem. Dlatego zapraszam Was do tej księgi, a jak jakoś nie możecie się przemóc, to ale zawitaliście na mój kanał, zainteresowało Was tytuł, czy miniaturka, czy może po prostu moja osoba, czy trafione przepowiednie, To po prostu mówię Wam, że w takim nurcie ja tutaj funkcjonuję i stąd się to wszystko bierze. Jakoś żywię głębokie przekonanie po prostu, że im bardziej człowiek w swoim sercu zbliża się do Pana Jezusa, tym więcej przepowiedni, tym bardziej trafionych, tym bardziej wypełnionych się po prostu zdarza, nie? I tyle. Dobra, przejdźmy teraz, słuchajcie, do tej kwestii właśnie, którą widzieliście na samym początku, czyli tu jest właśnie, a może jeszcze, przepraszam, może kilka słów wyjaśnień. Chodzi o to, że słuchajcie, że tutaj ja tam często konstruuję moje SMS-y w formie właśnie, że słuchając na przykład Jackowskiego, nie? Chodzi o to, że ja wtedy opisuję sytuację wtedy, kiedy ja coś czuję, tak? Czyli jak na przykład słucham sobie pana Krzysztofa Jackowskiego, który coś mówi, to ja zapisuję to w formie SMS-a, co ja czuję, tak? Czyli czuję, że większość, co mówi, no, na przykład w tej audycji, większość, co w tej audycji mówi, to zwodzenie i na przykład jaki kwiecień, jaki maj, że to będzie za 2 miesiące, nie? Tu o to chodzi, tak? I albo powiedzmy na przykład dzisiaj pojawią się też SMS-y napisane w trakcie rozmowy z Pawłem. Paweł zadawał mi pytania właśnie i ja wtedy coś czułem i wtedy też się pojawiało, tak? Jakieś poczucie, tak? Albo będzie jeszcze jedno ostatnie poczucie, będzie na przykład związane właśnie z kościołem, czyli byłem wczoraj w kościele i w trakcie czy po mszy, ale jeszcze przebywałem na terenie świątyni, poczułem takie uczucie, doznałem takiego właśnie takiej wizji samorzutnej, jak mówi ojciec Klimuszko właśnie wymieniał takie wizje samorzutne, one są podobnoż najbardziej sprawdzalne. To taką wizję samorzutną tutaj na koniec wrzucę, sami ocenicie, zobaczycie i potem do tego wrócimy, bo to jeszcze będzie się składało w większy kontekst, ale to już nie dzisiaj. A dzisiaj pochylmy się nad niesamowicie sprawdzoną przepowiednią co do krachu finansowego. Tego krachu, który pan Krzysztof zapowiadał od roku czasu, to mi się udało przepowiedzieć z dokładnością co do dnia, tak samo jak wojnę na Ukrainie też przepowiedziałem z dokładnością co do dnia, szturm imigrantów na polską granicę też z dokładnością co do jednego dnia, czy upadek meteorytu z kosmosu z dokładnością co do jednego dnia, czy stan wojenny na Ukrainie z dokładnością co do jednej godziny. Ja już się gubię w tych przepowiedniach, bo tyle ich jest trafionych co do jednego dnia, że <laughs> po prostu głowa boli, ale już mniejsza z tym. Słuchajcie, spójrzmy tutaj tak. Pan Krzysztof Jackowski robi audycję 11 stycznia, tak? I 11 stycznia, słysząc to, ja czuję właśnie, że po prostu 2 miesiące, tak? Że krach będzie za 2 miesiące. I tutaj mamy co? I później, 2 miesiące później, mamy 11 marca, trzecia największa upadłość banków w historii, tak? Objawy paniki na Wall Street. Ok. Potem mamy tutaj 14 marca, upadłość amerykańskiego banku. To Wam tak na szybkiego pokazuję, tak? Tu mamy dziennik Gazeta Prawna, upadek Silicon Valley Bank może zaszkodzić tam branży, ok. Tu mamy 13 marca, dzień moich urodzin. To był poniedziałek 13 marca, więc niedziela to był 12 marca, sobota 11 marca i piątek 10, bo bank upadł 10, tak?
Tu mamy znowu Silicon Valley Bank. Tu jest artykuł, a też z 13 marca, to taka niespodzianka od Pana Boga na urodziny, dziękuję. I tu mamy właśnie zaznaczone właśnie, że mamy Silicon Valley Bank, piątkowy upadek 16 największego banku w USA. Piątkowy upadek, czyli to się zdarzyło 10. 10 pan Krzysztof robił audycję, 11, tak, ja powiedziałem ogólnie 2 miesiące. Jeżeli wyznaczam dany konkretny dzień, to mówię na przykład, nie wiem, 15 wybuchnie coś, tak? Albo tam 20 coś, a tutaj mówię 2 miesiące, to znaczy się, że to jest oczywiste, że to jest tam plus minus kilka dni do przodu czy do tyłu, tak, że około 2 miesiące, tak? No bo jeżeli już będzie na przykład 2,5 miesiąca, no to jest 2,5 miesiąca, to jest jakby inny czas, tak? Albo 3 miesiące, tak? No jak pan Krzysztof powiedział, tak? 4 miesiące, czyli kwiecień, maj powiedział, tak? Pan Krzysztof, tak? No to 4 to nie 2, 5 to nie 2, tak? Ja powiedziałem 2, jest trafiony, zatopiony. No i tyle w temacie, no co tutaj długo się <laughs> rozwodzić. Przejdźmy teraz do następnych poczuć. Słuchajcie, tylko tu już musicie mi wybaczyć, bo właśnie moje sprzęty nie są aż tak działające bardzo dobrze. Oczywiście każdy, kto chce, to może mnie wspomóc. Na końcu będzie zaproszenie do donate'ów tak zwanych. A, tu macie te SMS-y, to już było. To już było, to omińmy. A to jest ten właśnie SMS, tak? Piątek, 13 stycznia, akurat bank, 2 miesiące później w piątek bank upadł, a tu w piątek 13. Kurczę, w sumie swoją drogą niesamowity zbieg okoliczności, zauważcie, że pan Krzysztof robi audycję w środę, ja słucham tej audycji, czuję, że 2 miesiące, ale SMS-a piszę w piątek i dokładnie w piątek ten bank upadł. Patrzcie, piątek, 13 stycznia. Niesamowite to jest w ogóle, nie? Fascynują mnie te przepowiednie. Piątek, 13 stycznia, słuchając pana Jackowskiego, większość to zwodzenie, krach, w sensie krach, znak zapytania, krach będzie, ale będzie miał inne miejsce. Pan Jackowski mówi, że w maju, że może w maju, że może tam jakiś etap, czy kwiecień, a ja mówię po prostu 2 miesiące, czyli połowa marca, a już w lutym będzie to widoczne. I tyle. Tak to wygląda. I tutaj spójrzmy, to jest to mistyczne poczucie w kościele, to na razie zostawmy, ale tu są kolejne poczucia. Dzisiaj, 9 rano, w trakcie rozmowy z Pawłem, na pytanie, który kraj zaatakuje Europę, i Paweł się pyta, oj sekundka, czy Iran? A ja mówię, że nie, no Iran nie. Arabia? Turcja? I ja tak, Paweł mnie tak zaskoczył, jakby ja tak sobie myślę, nie no, Arabia nie chyba. A Turcja się zatrzęsie, to poczułem. Turcja się zatrzęsie.
Co to znaczy? Molestujcie Pawła, żeby tutaj zrobił audycję, bo mi się nie chce produkować. Łatwiej jest mi we dwójkę gadać. Ale generalnie takie coś poczułem, ale myślę, że to już nie chodzi o wstrząsy, jakieś duże trzęsienie ziemi. Znaczy, no nie wykluczam oczywiście, jak będzie, to uznam, że to się sprawdziło. Ale raczej myślę, że już było to duże trzęsienie ziemi, a tu chodzi albo o jakąś rewolucję, albo jakieś może trzęsienie ekonomiczne właśnie. Coś takiego raczej myślę, nie? Ale poczułem, że się zatrzęsie. Teraz mi się przypomniało, przepraszam, ale najbardziej poczułem, jak Paweł powiedział Turcja, to tak bym poczuł się tym całym krajem i poczułem się, jakbym tak się zatrząsł jakby w tym NATO, wiecie, o, to było to, że Turcja się zatrzęsie, to miałem wrażenie, że ona się zatrzęsie w tym NATO, czyli tak zacznie się kręcić, raz w lewo, raz w prawo. Turcja już swoją drogą robi takie ruchy już od długiego czasu, ale może one teraz jakoś się bardziej nasilą, nie? Dobra, następne pytanie Pawła to było na pytanie, kiedy, kto i kiedy Rzym zdobędzie i potem poczucie, że nie wiem kto, ale pojawiło się 2 miesiące. Znowu 2 miesiące. <laughs> Ale słuchajcie, pojawiło się 2 miesiące i jakoś kojarzył mi się Watykan, co znaczy się, że Paweł się mógł pytać o Rzym, a ja coś poczułem, ale to nie tyczy się Rzymu, tylko Watykanu i to może być bardziej symboliczne, wiecie? Po prostu coś może być symbolicznego i to będzie słaba przepowiednia. Jakoś kojarzy mi się też Watykan i papież, a przed tym coś jeszcze będzie. 2 tygodnie wcześniej coś jeszcze będzie. Czyli jak za 2 miesiące od dzisiaj, mniej więcej plus minus kilka dni, coś będzie właśnie w tym Rzymie czy w Watykanie, tak, czy związane z papieżem, to jeszcze 2 tygodnie wcześniej coś będzie, ale to jest 27 marca jest dzisiaj, no to 27 maj minus 2 tygodnie, czyli minus 14 dni, to by wychodziło tam chyba, nie wiem, 14, 13 chyba maja, nie wiem. Nie wiem, co by miało być, ale jakoś tutaj czułem i Watykan, i papież, i Rzym, i w tym kontekście właśnie, czy ktoś zdobędzie i kto zdobędzie, tak? I tu mamy, a przed tym, że coś będzie jeszcze 2 tygodnie wcześniej i potem gdzieś było takie, gdzieś głęboko skojarzyło mi się, że dwie organizacje, ale to jest dobrze ukryte. Czyli być może my się w ogóle nie dowiemy, co tam się wydarzy za te 6 czy 8 tygodni, wiecie? Nie wiem. To jest tak luźne w rozmowie. Zobaczymy. To jest najciekawsze moje dzisiejsze poczucie. Znaczy w sumie wulkany są najciekawsze, ale to jest takie najciekawsze, jeśli chodzi o to poczucie polityczne. To jest jakby, co się stanie w Izraelu? To mnie Paweł zaskoczył takim pytaniem, co się stanie w Izraelu? I ja poczułem abstrakcyjne poczucie, powieszenie. Wiecie, nie pytajcie się mnie, jakie powieszenie. <laughs> Każdy może mieć skojarzenia, każdy może mieć poczucia. Ja mam takie abstrakcyjne poczucie, a to, że Pan Bóg sobie takie żarty stroi, że jak powiem, że za 2 miesiące krach i się sprawdza, to już nie moja wina. <laughs> Tak po prostu, jak się człowiek modli, to takie coś czasem wyskakuje. No i takie wyskoczyło tutaj powieszenie, ale słuchajcie, co to będzie, nie mam żadnego pojęcia. Wolę się na tym nie skupiać, jakoś mi się to kojarzyło nieprzyjemnie. Nieprzyjemnie mi się to kojarzyło, więc wolę to zostawić, ok? Nie chcę jakoś przykładać do tego swojego jakby, swojej uwagi, tak? Bo pamiętajcie, że To, na czym się przesadnie skupiamy, to, na czym kumulujemy swoje uczucia, swoje myśli, to po prostu to powiększamy to, jakby dajemy temu energię, tak? Więc jeżeli ktoś robi audycję i co 3 dni straszy krachem, wojną, jakimiś zarazami i regularnie setki tysięcy Polaków to ogląda, to setki tysięcy ludzi generuje te myśli, te uczucia, po prostu te słowa, to setki tysięcy ludzi kumuluje tą energię i ona się zbiera w wielkie czarne po prostu takie potencjalne scenariusze i one się stają coraz bardziej realne, one się stają coraz bardziej urealnione, nie? Więc można sobie czasem posłuchać, ale myślę, że modlitwa przed jakimś słuchaniem pana Krzysztofa nie zaszkodziłaby, bo jeszcze się pomodlicie, to jeszcze krach przepowiecie. <laughs> No, wybaczcie, że tak tu troszkę się śpieszę, słuchajcie, bo inaczej nie będzie żadnej audycji, więc muszę to zrobić na szybkiego i muszę troszkę prześmiewczo sobie pożartować, bo nie ma co lamentować. Każdy wie, jak jest, ale musimy żyć dalej, słuchajcie. Dobra, i to jest następne poczucie. To są w ogóle moje ulubione te meteoryty, wulkany, właśnie te tsunami, uwielbiam te tematy. Nie znam się na tym, ale jakoś je uwielbiam, bo one nie są związane z polityką, one nie są związane właśnie z jakimiś tam jasnowidzami, czy z tym wszystkim. To są takie właśnie żywioły, które odpowiadają temu, co się jakby dzieje, nie? I dlatego tu mnie Paweł też zaskoczył takim pytaniem właśnie o wulkany, tam gdzieś rozmawialiśmy sobie. I ja się odniosłem właśnie, wspominałem te, czy Paweł wspominał te dawne poczucie wulkany, tak? Wulkany nie, asteroida na razie nie, było takie poczucie, tak, że wulkany nie i asteroida też na razie nie. To na kanwie tego powstało nowe poczucie. I to nowe poczucie mówiło, że wulkanów 10 będzie, a 4 będą widoczne. No to taka ciekawostka. I tutaj jeszcze jest ostatnie poczucie. Przewiniemy je. A właśnie, bo tu wiedziałem, że będzie problem, kurczę, z tym. O, przepraszam. Właśnie dlatego była ta zrzutka, właśnie tutaj pan Tomasz był u mnie w Gdańsku. No jak zobaczył ten przedpotopowy sprzęt, to stwierdził, że zrobi tą zrzutkę. No kurczę, dobra, bo tam jest, słuchajcie, tam jest takie słabe poczucie. Dobra, ja wam to pokażę w innej audycji, wiecie, bo to nie ma co tracić czasu, chyba że to może jakoś przewinę, może to się gdzieś wyskoczy. Nie. Dobra, to po prostu tam jest takie słabe poczucie, że 2-4 miesiące, ale tam jest zaznaczone, że to jest bardzo słabe, tak? Więc to się może tam jakoś nie sprawdzić, nie? Bo ja tak rozgraniczam, tak? Jak jest poczucie, albo jest słabe poczucie, albo jest bardzo słabe poczucie, to jest takie stopniowanie, tak? Jak jest napisane po prostu poczucie, tak, to jest mocniejsze, tak, i potem też jest taki ten strzał, ten trafiony, zatopiony jest taki mocniejszy jakby, tak? A jak jest bardzo, bardzo, bardzo słabe, no to jak się trafi, to no to fajnie, że się trafi, takie bardzo, bardzo słabe poczucie, ale z drugiej strony było bardzo słabo wyczute, więc ja to jakby, nie wiem, no mniej jakby to zasługuje na uwagę, niż na przykład bardzo silnie coś poczujemy, tak, że Jezu, czuję, że za 2 dni będzie szturm imigrantów i potem za 2 dni się dzieje ten szturm imigrantów, tak? To jest zupełnie inaczej jakby, nie?
I tyle. Ale generalnie na internecie jest większość ludzi, którzy potrafią tak te emocje przekazać, nie? Że tu krach, albo wojna, <laughs> albo coś innego. No i tak przekazują te emocje, tylko tak nie widać tej wojny, nie widać tych krachów, albo zawsze są one w inne daty niż naprawdę to się zdarza, nie? <laughs> No nie, to zabawne jest naprawdę dla mnie, nie? Niesamowite. Dobra. Na tym skończymy, słuchajcie, bo mi troszkę dzisiaj może za bardzo śmieszkuję z powodu tego pośpiechu. Wybaczcie mi, no chętnie bym żył z YouTube'a, ale niestety trzeba iść do roboty i z filmików to ja już wam pokazywałem, że to jest 2-3 złote. Jak ktoś mi da datek, to będę wdzięczny. Jakby datków się zebrało tyle, że mógłbym z tego żyć, to bym tutaj codziennie robił 2-3 filmiki, tak samo jak Ator czy jacyś inni i wtedy bym obiecał, że codziennie byłyby tam, zawsze mielibyście najświeższe poczucia, tak? Tutaj tylko raz na jakiś czas się zdarzają ludzie, którzy chcą płacić, żeby tam właśnie robić jakieś poczucia gdzieś tam w ukryciu, czy gdzieś tam, ja nie wiem, ja jestem jakoś tak otwarty jakby, nie, że po prostu jakby, żeby każdy miał, a z drugiej strony, kurczę, jest takie coś, że z kolei jak to pokazuję, to potem ludzie kopiują i jakoś tak się to wszystko bełta, bełta i jak w tej przepowiedni, że Pan zabełta narody i w okolicach Ziemi Świętej będą się gromadzić. Chociaż powiem wam, że po tym trzęsieniu ziemi to sam już zacząłem mieć wrażenie, czy to już nie jest to bełtanie. Ale mniejsza z tym. Dzięki za uwagę. Zapraszam do następnego odcinka. Napiszcie swoje zdanie w komentarzach i zapraszam Was do wysłuchania poczucia, które miałem wczoraj w kościele. Nie obrażajcie się na Kościół, nie obrażajcie się na Pana Jezusa, nie obrażajcie się na Pismo Święte. Zachęcam Was do tego i po prostu dajcie prawo do wyznawania wiary. Każdy z Was w coś wierzy, bądź wierzy, że w nic nie wierzy, czy jest ateistą, więc jakby zajmujemy się tutaj przepowiedniami. Ja sobie chodzę do kościoła, ja się modlę i wierzę w Pana Jezusa i mówię właśnie tak, że jedne poczucia powstają słuchając Pana Krzysztofa, inne rozmawiając z Pawłem, jeszcze inne z moją rodziną, jeszcze inne samemu gdzieś w modlitwie, a jeszcze inne właśnie w trakcie mszy czy po mszy, ale właśnie w świątyni. I to poczucie, które teraz zobaczycie, to poczułem w świątyni. Trochę niepokojące, ale spokojnie, nie chcę straszyć. To jest potencjalny scenariusz, tam jest 30-40% szans, że to się wypełni. Raczej nie za 2-3 miesiące czy kilka miesięcy, tylko raczej to będzie za 2-3 lata najszybciej, jeśli nie dalej. I też miałem wrażenie, że to zagrożenie było raczej nadmuchane, raczej przesadzone, ale no w takich okolicznościach raczej nasz rząd, czy ten, czy inny, by raczej dmuchał na zimne i takie kroki pewnie by powziął, które ja gdzieś dzięki opatrzności Bożej miałem szansę zobaczyć jakby. I z wami się tutaj dzielę. I tyle. Tak jak mówię, poczucia są darmowe, ale każdy donate będzie miło widziany, bo No już nie chcę opisywać moich tych. Dobra. Dzięki za uwagę, trzymajcie się z Panem Bogiem. Pozdrawiam serdecznie Pawła, pozdrawiam serdecznie pana Krzysztofa z Czuchowa. Mam nadzieję, że jakoś tutaj przedstawiłem swoje racje, ale nikogo nie obraziłem. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy i pozdrawiam Pana Jezusa. Po prostu trzeba jakby nie zapominać o Panu Jezusie, tak? Bo świat chciałby zapomnieć o Panu Jezusie i my ludzie, którzy w Niego wierzymy, nie zapomnimy, a nawet jak nas będą zmuszać, no to gdzieś głęboko w sercu Pana Jezusa nosić będziemy. I tyle. Dobra. Dzięki. Pozdrawiam i do usłyszenia następnym razem. Mam nadzieję, że w spokojniejszych okolicznościach, z mniejszym pośpiechem. Czekam na Wasze komentarze i nie przeraźcie się przepowiedni, spokojnie, to jest poczucie 30-40% szans. Wytłumaczymy to na osobnej audycji dotyczącej właśnie Bliskiego Wschodu, Turcji, Izraela i właśnie tego poczucia, to wszystko w jedno złączymy i łącznie kilka snów proroczych, które ostatnio się pojawiły. To wszystko w osobnej audycji dotyczącej właśnie Bliskiego Wschodu. To wrócimy też do tego poczucia, które teraz zobaczycie, więc na razie nie bójcie się, spokojnie, tylko chcę Wam je przedstawić, tak, żeby było już znane, tak, a nie, że potem znowu jakiś inny widzący, czy niedowidzący, czy niewidzący <laughs> znowu coś jakby skopiuje to jakby, tak. No, ale śmiesznie się z tym krachem złożyło, że przepowiednia z Tajwanem została skopiowana, ale jakoś z krachem nie udało się, jakoś Pan Bóg tak to wszystko pokierował, za co jestem naprawdę bardzo wdzięczny Panu Bogu i tyle. I polecam Was wszystkich Panu Bogu i mówię Wam wszystkim z Panem Bogiem. Poczucie spontaniczne, 30-40% szans, że to się wydarzy. Poczucie. Będzie taki czas, być może, to zależy od wydarzeń po prostu. Widziałem to, że świątynie w Polsce będą przez jakiś czas chronione, szczególnie w trakcie nabożeństwa. To będzie związane z muzułmanami. Mam na myśli fizyczną ochronę. Widziałem przy wejściach mężczyzn, ale czasem też i kobiety. Być może WOT, być może coś podobnego. Czasem uzbrojonych, raczej bez mundurów, ale każdy wiedział i widział, i to było oczywiste, o co chodzi. To było związane z jakimś alertem albo z wcześniejszą jakąś sytuacją lub niebezpieczeństwem jej powtórzenia lub groźbami. Co ciekawe, widziałem, że wiernych wtedy było 2,5 raza więcej niż teraz i wiara ich była bardziej żywa.
Drogi widzu, jeśli podczas słuchania tego materiału poczujesz, że ta cała praca ma sens i znajdzie cię natchnienie, by odwdzięczyć się, pod każdym filmem znajdują się namiary do przelewu. Wszystkim dotychczasowym darczyńcom bardzo dziękuję. Każda kwota jest na wagę złota. Wszystkie znajdujące się tutaj wizje i poczucia są darmowe, a każdy datek jest wolną wolą każdego z Was. Bardzo dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, z Panem Bogiem. Hej!